Już się nawet nie pamiętam, szczerze mówiąc. Ja już byłem chyba wtedy, nie wiem, ja na wagę wszedłem, powiedział, że ten brakuje, od razu lekarze mnie zabrali i to wszystko. Nawet nie pamiętam, co tam się wydarzyło. Gram będzie czy 200, czy 400, nie? A poniżej kilograma to jest, że 30 i tak, no takie ten były, nie? A ja i tak już byłem na końcu, no to zrobiłem jeszcze nie 2 godziny, półtorej chyba godziny zrobiłem, czyli chyba Jędrzej przyszedł wcześniej. Myślałem, miałem nadzieję, że zejdzie poniżej przynajmniej kilo, no to jeszcze półtorej godziny tego wszystkiego robiłem. No to mi zeszło 400, niecałe chyba jakoś tak.
Bo z tego, co widziałem rano, to już przyszedłeś chwilę przed 11 i chyba lekarze zabronili dalej zbijać, tak?
Wiesz co, ja przyszedłem, już się nawet nie pamiętam, szczerze mówiąc. Ja już byłem chyba wtedy, nie wiem, ja na wagę wszedłem, powiedział, że ten brakuje, od razu lekarze mnie zabrali i to wszystko. Nawet nie pamiętam, co tam się wydarzyło.
Adam, jak zareagował Leo na tą wieść, że tej wagi nie udało ci się zrobić?
Wiesz co, ja go dopiero tutaj spotkałem, więc podszedłem, powiedziałem, że wiesz, że sorki za ten błąd, że wina leży po 100% po mojej stronie, no i za to przepraszam, bo nic innego niestety nie mogę zrobić. No, dostanie jakiś tam procent ode mnie, chyba 30 nawet dostaje procent, a to są naprawdę kwoty bardzo duże. Niektórzy zawodnicy...
Nowy kontrakt, ale zawalczysz po starej stawce, wychodzi.
Tak, no teoretycznie tak, więc negocjowanie tego kontraktu też, no zaboli to po moim portfelu, ale no jak czegoś się nie robisz jak trzeba, no to potem trzeba za to, wiesz, zapłacić. Chodzi mi o to, jakąś karę wynieść, więc to jest taka kara.
Adam, a jak wyglądały twoje przygotowania do tej walki z Leo?
Przygotowanie dobrze, wszystko dobrze szło. Czasami tam waga szwankowała, że stała, ale było dobrze. Nie rozumiem pytania, pod jakim względem?
No dobra, czy jest w takim razie jakiś plan taktyczny pod Leo? Czy wyłapaliście swoim sztabem jakieś jego słabe punkty i ewentualnie czy możesz nam powiedzieć, jakie są te słabe punkty z waszego punktu widzenia?
A, no na pewno, plan na walkę mamy. <laughs> Myślałem, wiesz, że pytasz o coś innego, ale tak, plan na walkę mamy i jakieś swoje techniki mamy przygotowane, no i zobaczymy, czy Leo mi daje wykonać, bo to, że ja je przygotowałem, to nie znaczy, że one muszą wejść też. Ale mamy jakiś plan na niego i No raczej nie będę tego zdradzał na razie, mogę ci po walce powiedzieć. <laughs>
Adam, my po twojej ostatniej walce w Rzeszowie, w Radomiu?
Wiadomo.
W Radomiu rozmawialiśmy i mówiłeś, że chciałbyś częściej walczyć w klatce, pokazywać się KSW. Czy, bo to już jednak dobre pół roku minęło od tamtej walki, czy jest jakaś szansa jeszcze, że jeszcze co najmniej raz w tym roku cię zobaczymy w klatce KSW?
Tak, mam taką nadzieję, że jest. Mam nadzieję, że jutro, jeśli Bóg da, to wygram. To od razu chciałbym wrócić w listopadzie.
A czy już były jakieś rozmowy na przykład z Wojsławem, że ta twoja częstotliwość nie jest na takim poziomie, jak ty byś tego na przykład sobie życzył? I Wojsław coś tam mówił, że jest szansa, że tych walk będzie więcej.
Wiesz co, problem nie polegał na tym, że KSW nie proponuje tych walk.
Mhm.
KSW zawsze proponuje, no czasami się zdarzało, że ja miałem kontuzję, wypadałem, więc to też nie jest, wiesz, no tak wychodziło, no nie wiem, co ci powiedzieć, szczerze mówiąc. Na razie nie było żadnego takiego problemu, że nie dostawałem walk. Zawsze jak chciałem, czy jak prosiłem na jakąś datę, to oferowali mi walkę, więc z tym problemu na razie nie było. I na razie nie gadałem w ogóle o przyszłości z Wojsławem. Ja w ogóle nawet z nim nie gadałem na temat wagi. Nawet go nie spotkałem, dopiero tutaj na ważeniu.
Właśnie tak sobie myślę, że utrudniłeś też sobie drogę do tego pasa ewentualnie, no bo teraz nie dość, że będziesz musiał wygrać jutro, to będziesz musiał w następnym pojedynku jeszcze pokazać, zmazać troszeczkę tą plamę z wagą, no i wygrać i dopiero gdzieś tam pewnie pojawią się wtedy rozmowy, czy pas, czy może jeszcze jedna walka.
Bardzo możliwe, bardzo możliwe, ale na razie o tym nie myślę. Wiem, że fanów zawiodłem bardzo mocno, rywala też i organizację, no ale najbardziej mnie boli to, że wiesz, że fanów jednak zawiodłem, bo no jednak, kurde, zwracam uwagę na to, co fani uważają i tak zawsze próbuję jakoś im, wiesz, no próbuję jakoś, wiesz, im na rękę iść, więc tutaj czuję się, sam czuję się, wiesz, że rozczarowałem bardzo mocno, więc tylko tyle. A czy się utrudni, czy nie, to teraz nie ma co o tym myśleć. Jutro mam mocnego rywala i jego trzeba na początku pokonać. Co będzie dalej, to już będzie.
No myślę, że masz jutro szansę, żeby się poprawić i dać po prostu efektowną walkę. Myślę, że z tym problemu nie będzie.
Mam nadzieję, właśnie na to liczę, że wiesz, że jutro ta walka właśnie jakoś poprawi tą moją plamę, którą dzisiaj zrobiłem.
Walka w Olsztynie, miasto Mameda. Czy jest to jakaś dodatkowa presja dla ciebie tutaj walcząc tutaj?
Chyba nie, chyba nie. Cieszę się na odwrót, cieszę się takim wydarzeniem.
Czego ci życzyć na tą walkę?
Wygraną i szybko, najlepiej.
To ja ci tego życzę oraz również, żeby ta walka skończyła się bez większych kontuzji dla ciebie, standardowo z mojej strony, żeby ciebie to nie spowalniało w dalszym rozwoju. I obyśmy cię szybko zobaczyli w klatce KSW.
Tak jest, dziękuję bardzo. Powodzenia.
Powodzenia, dzięki.